Cześć! A dziś cofniemy się w czasie i opowiem Wam o trzech książkach z zakresu rozwoju, które najbardziej wpłynęły na moje życie. Są takie trzy tytuły z zakresu rozwoju, które szczególnie wpłynęły na moje życie i książki, można powiedzieć, do których odsyłam, czy odsyłałam wiele, wiele osób. Powiem Wam o nich w kontekście może bardziej tego, jak ja rekomendowałabym je teraz czytać, chociaż akurat moja kolejność czytania była troszkę inna. A zatem pierwsza książka, którą rekomenduję wszystkim osobom, które dopiero zaczynają jakby swoją przygodę z rozwojem osobistym, zaczynają roz- interesować się właśnie taką podstawową psychologią, jest to książka Ja Tadeusza Niwińskiego. Jest ona na rynku polskim, wydawana od lat. Możecie ją znaleźć w starej lub nowej oprawie. Jest jej mnóstwo również na rynku wtórnym. Jest to książka, która była pierwszą książką o rozwoju wydaną po polsku przez polskiego autora. Dlatego, że Tadeusz Niwiński, jak zresztą wskazuje jego imię i nazwisko, jest Polakiem, natomiast od lat e, mieszka w Kanadzie. E, co ciekawe, e, powiem Wam, że pół roku spędza w Kanadzie, pół roku e, spędza na Hawajach. I on jako pierwsza osoba właśnie napisał i wydał taką książkę rozwojową po polsku. Czemu mówię, że jest to książka dla osób, które dopiero zaczynają? Dlatego, że znajdziecie tam naprawdę podstawy podstaw. I y, można po nią sięgnąć z ciekawości, co też było tam napisane, natomiast wiele z tych przykładów znajdziecie też w innych, y, często amerykańskich, tak, czy w ogóle zagranicznych y, książkach, zagranicznych autorów. A Tadeusz zebrał to w bardzo prosty, w bardzo skondensowany sposób, w taki w sumie przystępny dla każdego. Z Tadeuszem znamy się osobiście, bardzo go lubię i tak jak kolejne jego książki już mam wrażenie, że były, wchodziły tak głębiej w różne tematy, tak akurat ta książka naprawdę jest taką bazą, bazą dla każdego, kto dopiero zaczyna swój rozwój. Ja na nią trafiłam już trochę później, już mając przeczytanych ileś książek, ale wiem, że jest to, była to też jedna z pierwszych książek Marcina Osmana. Natomiast pomimo tego, że trafiłam na nią trochę później, to pomogła mi poukładać taki trochę wtedy mętlik mój w głowie, który mi się pojawił po przeczytaniu iluś książek, kiedy już nie wiedziałam co z czym, jak w ogóle do tego podejść, to tak jak mówię, tam jest taka po prostu baza, najprostsze rzeczy o nawykach, najprostsze rzeczy o przekonaniach, o wartościach. Zatem, jeśli masz poczucie, że masz mętlik w głowie, albo dopiero zaczynasz swoją przygodę z rozwojem, albo jesteś ciekawy, jaka była ta pierwsza książka na rynku rozwoju osobistego w Polsce, to właśnie polecam Ci książkę Ja Tadeusza Niwińskiego. Druga książka, a dla mnie pierwsza, od której w ogóle zaczęła się moja przygoda, można powiedzieć, z taką psychologią pozytywną, To książka prawdopodobnie Wam znana. Ciekawa jestem, czy ją czytaliście i ciekawa jestem, czy przeczytaliście ją w całości. Ja w całości przeczytałam ją do tej pory dwa razy, natomiast jest to książka, do której kiedyś bardzo, bardzo często wracałam. Również kiedy prowadziłam szkolenia, zdarzyło mi się do niej wracać po inspirację lub po przykłady i jest to książka Obudź w sobie olbrzyma Tony'ego Robbinsa. Można powiedzieć, że jest to taki klasyk, jeśli chodzi o rozwój osobisty, ale jeżeli zamierzacie teraz wyłączyć <laughs> film, to zachęcam Was, żebyście tego nie robili, bo chcę Wam powiedzieć o tej książce z trochę innej perspektywy. Ja ją czytałam dwa razy. Pierwszy raz, kiedy miałam lat szesnaście siedemnaście. Byłam w liceum i uwierzcie mi, wtedy, jeśli dobrze pamiętam, osiemset stron to było dla mnie jakaś kosmiczna ilość. W ogóle podchodziłam do niej dwukrotnie. Przeczytałam sto stron, które zresztą początek jest bardzo inspirujący, w którym Tony Robbins opowiada o swojej historii, ale nie przebrnęłam dalej. Za drugim razem postanowiłam sobie, że skoro już kupiłam tą książkę za pieniądze, które miałam ze stypendium naukowego, a nie dostawałam go zbyt dużo, to muszę ją przeczytać. Poza tym była polecana przez moją trenerkę na takim kursie technik pamięciowych i szybkiego czytania, a y, akurat Magda była dla mnie autorytetem, więc postanowiłam, że muszę ją przeczytać. I słuchajcie, przerobiłam tą książkę. Przerobiłam tą książkę krok po kroku, robiąc wszystkie ćwiczenia, zapisując to sobie w zeszycie. I kiedy po raz kolejny sięgnęłam po nią gdzieś pod koniec studiów, już w tej chwili nie pamiętam dokładnie, jaki to był moment, ale gdzieś, gdzieś właśnie koniec studiów, taki, taki przełomowy powiedziałabym, to niesamowite było też to, że odnalazłam swoje notatki sprzed tych tam kilku lat. I mogłam sobie dokładnie porównać, co z tych rzeczy udało mi się zmienić, w jakim kierunku poszłam. Tam były wyznaczane cele, było określane w dziesięciu obszarach życia, na jakim poziomie się czujesz, na jakim poziomie chciałbyś być za dziesięć lat. U mnie te dziesięć lat jeszcze wtedy nie minęło, ale tam już niewiele brakowało. I powiem Wam, że to była niesamowita podróż. I tą książkę polecam nie tylko z tego względu, że jeśli chodzi o neurolingwistyczne programowanie, to można powiedzieć, że znowu jest tam taka baza wiedzy, którą potrzebujecie mieć. E, Czy jakby jeśli interesujecie się rozwojem, to warto mieć wiedzę na ten temat. Nawet jeżeli nie wszystkiego używacie. E, Mnie na przykład świetnie techniki e, związane z modalnościami, czy w ogóle z wyobraźnią wszystkie przydały się, jeśli chodzi o pracę z krytykiem, zarówno moim, jak i z osobami, które trafiały do mnie na coaching, na treningi czy, czy na mentoringu. Ale właśnie też spojrzenie na siebie z tej Perspektywy po latach, przejrzenie swoich notatek, to była znakomita podróż. I też właśnie ta moja podwójna praca z tą książką była trochę inspiracją do stworzenia mojej książki Kim jesteś, bo zależało mi, żeby te notatki ludzie mieli w jednym miejscu, bo ja musiałam szukać tego mojego notesu. W międzyczasie gdzieś jeszcze też te ćwiczenia sobie robiłam, ale te notatki i tak moje z tych ćwiczeń były porozrzucane po jakichś kartkach albo prawdopodobnie gdzieś wyrzucone. A zależało mi, żeby to było w jednym miejscu. Także polecam tą książkę, jeżeli chcecie porządnie popracować rozwojowo. Jest to solidna pozycja. Zarówno inspiruje, bo są tam historie, zarówno daje narzędzia, bo są one tam dokładnie opisane. Wręcz e, są elementy, gdzie można krok po kroku pracować, chociażby z waszymi przekonaniami. Nie mówię, że jest to książka, która pokrywa wszystkie obszary. To nie jest tak, bo jeżeli weźmiecie bardziej tematycznie jakąś książkę, czyli typowo na przykład o nawykach, czy typowo o przekonaniach, to wiadomo, że znajdziecie więcej. Ale jeśli chodzi o podstawowe, bazowe informacje, jak najbardziej można z nią świetnie sobie popracować. Także Obudź w sobie olbrzyma, moja druga rekomendacja. Trzecia książka, która absolutnie wpisała się w moje życie i absolutnie mogę powiedzieć, że jestem fanką tego podejścia, to jest książka Filozofia Fuck It. I na początku, jak usłyszałam ten tytuł, pamiętam, jak polecił mi ją kolega, mówiąc, że czytał, genialna i w ogóle rewelacyjna, myślę, o nie, ja tutaj taki tytuł, no nie moja bajka. O. I słuchajcie, stwierdziłam w pewnym momencie, zajmując się właśnie tematyką psychologii i interesując się tym tematem, że no, warto po nią sięgnąć, bo gdzieś przewijała się wielokrotnie. Jest to niewielka książeczka, niewiele kosztuje w porównaniu do innych książek, natomiast można powiedzieć, że jej esencją jest to: odpuść, bo im bardziej się spinasz, tym trudniej ci coś zrobić. Jak odpuścisz, będzie łatwiej. I autor podaje tu swoje przykłady, chociażby tego, że jak spinał się, chodził na siłownię yy, i bardzo chciał schudnąć, to nie mógł. I chciał zadbać o swoje zdrowie. A kiedy po prostu odpuścił zmuszanie siebie do robienia yy, czegoś, czyli tych ćwiczeń, tej siłowni, to nagle zachciało mu się wyjść na spacer, zachciało mu się biegać. Okazało się, że świetnie się czuje w sportach na zewnątrz i y, po prostu sam naturalnie zaczął dbać o to zdrowie. To samo z jedzeniem. Jak przestał sobie zabraniać, to nagle się okazało, że okej, raz zjadł sporo, drugi raz zjadł sporo, ale za trzecim razem stwierdził, przecież ja tyle nie potrzebuję. Czyli to jest takie naturalne szukanie umiaru i balansu. Oczywiście nie każdemu może się spodziewać, część z nas uwielbia dyscyplinę, zmuszanie siebie, tak, stanie z bacikiem nad sobą. Natomiast zachęcam do poznania tego podejścia. Tak jak mówię, mnie wpisało się super. Ja bardzo nie lubię Inaczej, mam już to przetrenowane, że im bardziej się do czegoś zmuszam, jak sobie wyznaczę jakieś deadline'y, jak powiem sobie muszę to zrobić w tym i w tym czasie, no nie wychodzi. A jak e, odpuszczam sobie, o, na przykład robię sobie wolny dzień i myślę sobie, dobra, dzisiaj nic nie robię, to jakoś tak naturalnie siadam, tu odpiszę na maila, tu coś napiszę, tu sprawdzę tekst, tu napiszę posta i nagle okazuje się, że zrobiłam więcej, niż gdybym postanowiła, że bite trzy, cztery, pięć czy sześć godzin pracuję. Tam e, znajdziecie w książce Filozofia Fuck It jakby pokazane to odpuszczanie na różnych obszarach i też pokazane w kontekście na przykład relacji z innymi ludźmi, w kontekście ocenia- bycia ocenianym czy oceniania innych, więc to nie jest tylko tak, to nie jest tak skrócone do samego odpuszczania sobie, ale właśnie pokazane, w jaki sposób z większym luzem podchodzić do życia. Tak jak mówię, ta książka absolutnie wpisała się w moje podejście i to, że teraz po pierwsze jestem mniej zestresowana, bardziej wyluzowana, co chyba może potwierdza, znaczy co potwierdza wokół mnie wiele osób, to, że jak to powiedzieć, bardziej cieszę się życiem, tak, to też jest spowodowane, czy było spowodowane pracą z tą książką. I zarówno pracą z książką Ja, Tadeusza Niwińskiego, pracą z Obudź w sobie olbrzyma i właśnie z pracą z książką Filozofia Fuck It. Tą książkę też już czytałam dwa razy, ale wracam też do niej raz na jakiś czas, przeglądam jakieś treści i sama byłam zdziwiona, czytając ją drugi raz, jak wiele rzeczy z tej książki przyswoiłam. Może nawet nie tylko z tej książki, bo oczywiście treści rozwojowe w wielu pozycjach się powtarzają, ale byłam zaskoczona, jak bardzo teraz moje podejście jest podobne do tego, co prezentuje w niej autor. Także to są moje takie trzy typy, które uważam, że może też ze względu na to, kiedy do mnie trafiły, w jakim momencie, bardzo mocno wpłynęły na moje życie pod kątem właśnie takiego rozwoju. A ja jestem ciekawa, czy jest to dla Was wartościowe, na ile podoba Wam się ten filmik, dajcie mi znać w komentarzach, a może przygotuję na przykład, w jaki sposób książki beletrystyczne wpłynęły na moje życie i które były najważniejsze, albo może też z jakiejś konkretnej dziedziny będziecie ciekawi, bo chociażby mam taką zasadę, że jeżeli wybieram jakiś temat, na przykład pracowałam sobie w obszarze finansów w swoim życiu, to wybieram książki i je czytam. Tak? To jest dla mnie naj, najtańszy sposób pracy ze sobą, pozyskiwania nie tylko wiedzy, ale właśnie zderzania się z innymi podejściami. I z tej tematyki powiem Wam, że oprócz takich klasyków, które wszyscy znają, też są książki, które Myślę, że na które mogliście nie trafić, a mnie dały inną perspektywę. Więc czekam na Wasze komentarze i pytania. Takie małe postscriptum. Zupełnie nieprzypadkowo dwie z tych książek można kupić w naszym O S M Power. Czemu mówię nieprzypadkowo? Dlatego, że zależy nam na tym, żeby polecać książki w O S M Power, które sami znamy, które przeczytaliśmy, które nam pomogły. Dlatego książkę Obudź w sobie olbrzyma i Filozofia Fuck It oczywiście znajdziecie na o s m power kropka p l.